W tym filmie zaprezentujemy możliwości oprogramowania bhp2 w kontekście kontroli bezpieczeństwa i higieny pracy. Zapraszamy do oglądania. W programie mamy możliwość obsługi kontroli zewnętrznych oraz kontroli wewnętrznych. System bhp2 umożliwia automatyczne generowanie dokumentów takich jak protokoły kontroli wewnętrznych, odpowiedzi na nakazy i wystąpienia instytucji kontrolujących, kontrolę realizacji poszczególnych punktów kontroli, obsługę słowników zawartych w bazie wiedzy, przetwarzanie wprowadzonych danych za pomocą wielu raportów, a także przydzielenie zadań odnoszących się do poszczególnych pozycji kontroli wewnętrznych. Przejdźmy do możliwości, jakie daje nam narzędzie kontroli zewnętrznych. Moduł kontroli zewnętrznych umożliwia dodawanie wystąpień, nakazów wydawanych przez Państwową Inspekcję Pracy oraz Państwową Inspekcję Sanitarną. Możliwe jest także opisywanie i kontrola realizacji zadań odnoszących się do konkretnych pozycji kontroli oraz generowanie odpowiedzi na nakaz bądź wystąpienie do danej instytucji kontrolującej. A to nie wszystko. W ramach kontroli zewnętrznych możliwe jest wyszukiwanie pozycji kontroli, biorąc pod uwagę inspektora kontrolującego bądź interesującą nas treść czy zagadnienie. Widok kontroli zewnętrznych prezentuje poszczególne kontrole wraz z ich pozycjami. Najnowsze kontrole prezentowane są na górze widoku. Z tego miejsca możliwe jest dodanie nowej kontroli, zmiana statusu poszczególnych pozycji kontroli z niewykonanej na wykonaną, a także udzielenie odpowiedzi na nakaz bądź wystąpienie. Dostępne są również informacje dotyczące daty i numeru kontroli oraz osoby kontrolującej. W przypadku generowania odpowiedzi na nakaz bądź wystąpienie instytucji kontrolujących należy wybrać konkretną instytucję, w tym przypadku jest to Okręgowy Inspektorat Pracy w Opolu. Po jego wyborze automatycznie zostanie wygenerowana odpowiedź wraz z informacjami takimi jak data wykonania, liczba pracowników czy opis i sposób realizacji pozycji kontroli, które wcześniej określimy. Program bhp2 umożliwia także wyszukiwanie pozycji kontroli danego inspektora, w przypadku gdy przeprowadzał on już wcześniej kontrolę w obsługiwanych przez nas firmach. Opcja ta dostępna jest po wyborze z menu głównego Raporty, następnie SRT i kontrolę wyszukanie inspektor. Możliwe jest również wyszukiwanie pozycji kontroli, wyszukując po konkretnej frazie, szukanej treści. Ścieżka dostępu do raportu jest bliźniacza do tej z poprzedniego slajdu. Z menu głównego należy wybrać Raporty, następnie SRT i kontrolę wyszukanie treść z kontroli.
Funkcjonalności kontroli wewnętrznych zostały stworzone z myślą o wewnętrznej służbie BHP w zakładzie pracy i dają szereg możliwości w kontekście kontrolowania stanu bezpieczeństwa i higieny pracy w danej firmie. Narzędzia kontroli wewnętrznych umożliwiają podgląd spisu wszystkich kontroli w firmie, wraz z datami, opisem i informacją o osobie kontrolującej. W ramach kontroli wewnętrznych mamy dostęp do ponad 900 pozycji kontrolnych wynikających z różnych aktów prawnych. System daje możliwość łatwego wygenerowania protokołów pokontrolnych zawierających podstawy prawne, uzasadnienia i zdjęcia. Moduł ten pozwala także na przydzielanie zadań dotyczących poszczególnych pozycji kontroli innym osobom. Widok kontroli wewnętrznych pozwala na podgląd wszystkich kontroli przeprowadzonych w firmie. Zawiera on informacje o dacie przeprowadzonej kontroli, jej opisie, kontrolującym, ilości pozycji kontroli, a także statusie. Z tego widoku możliwe jest również wygenerowanie protokołu bądź podgląd kontroli. System umożliwia filtrowanie, biorąc pod uwagę status kontroli bieżące i zakończone. Protokół pokontrolny zawiera informacje dotyczące nazwy firmy, której dotyczy kontrola, datę kontroli, jej opis oraz punkty kontroli wraz z podstawami prawnymi, uzasadnieniem oraz zdjęciami. Generowany jest automatycznie w formacie PDF. W ramach kontroli wewnętrznych wyróżniamy narzędzie o nazwie Baza Wiedzy. Zawiera ono ponad 900 pozycji kontroli pochodzących z różnych aktów prawnych. Umożliwia on wyszukiwanie pozycji z danego aktu prawnego bądź wyszukując na podstawie określonej frazy. W prezentowanym przypadku poszukiwaną frazą był regał i znaleziono 12 rekordów pasujących do tego zagadnienia. System pozwala także na przydzielanie zadań dotyczących pozycji kontroli wewnętrznych bądź oznakowanie pozycji jako wykonanej. Można określić datę planowej realizacji, dołączyć dodatkowy plik oraz przydzielić zadanie osobie posiadającej dostęp do systemu, konkretnemu pracownikowi bądź osobie spoza systemu bhp2. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zachęcamy do subskrybowania kanału, a także obserwowania profilu. Znajdziecie tam inne filmy dotyczące oprogramowania bhp2.